Rozpoczęliśmy protest wcześniej, więc protestujemy, żeby na tym osiedlu nie powstała stacja bazowa Playa. Proszę, protest mieszkańców tego osiedla przeciwko budowie wieży Play. Nie chcemy, żeby na naszych sąsiednich po prostu nieruchomościach, żebyśmy musieli po prostu tutaj być napromieniowani. Chcemy, żeby powstrzymał inwestor tą budowę i nasz sprzeciw, żeby poszedł w całą Polskę, żeby urzędnicy się dowiedzieli, że ci mieszkańcy stanowczo mówią nie! Nie dla masztu!
Nie dla masztu!
Nie dla masztu!
Nie dla 5G!
Nie dla masztu!
Chyba oglądali wczoraj, bo jest ładnie wypełniona tablica informacyjna budowy. No, dało się.
Bo część tych ludzi zmarło, niektóre mieszkania były całkowicie już opuszczone. Ci ludzie umierali. Oni protestowali już w dowód desperacji. Musiał minąć czas 5 lat, żeby mogli się z tym rozprawić. Na Mydlicach nie mogę przeżyć Mydlic, nie mogę przeżyć na Mydlicach budynków, gdzie żeśmy tam robili pomiary niedaleko osiedla. Tam jest trójkąt bermudzki. Tam są anteny po prostu w kształcie trójkąta, co kawałek porobione. I dwie na jednej szkole, gdzie tak naprawdę dzieci nie powinny tam w ogóle przebywać. A jeśli już wchodzą do tej szkoły, żeby nie ściągać tego sygnału, powinny zostawić telefony wyłączone, w ogóle nie mieć przy sobie. Tutaj mamy w tych dokumentach z ministerstwa, że korzystanie z telefonu po 10 latach już po prostu są guzy mózgu i po prostu są procesy nieodwracalne w związku z tym, że no niestety to wpływa na nasz organizm nie tylko osób dorosłych, jak też i dzieci negatywnie. I to są tematy, które tak naprawdę Ministerstwo Zdrowia się tym powinno zajmować, a nie robią tego.
Zamiata pod dywan.
Czyli zostało nam tyle do powiedzenia, że to my mamy to robić, my mamy to wszystko robić społecznie.
Sam mainstream i sami rządzący przyznają, że wysyłając dzieci na edukację zdalną, doprowadzili ich do różnorakich chorób, w tym depresji, nerwicy i teraz przyznają na to budżet. Czyli stworzyli problemy, teraz stwarzają bohatersko rozwiązanie. Jak była konferencja w Warszawie odnośnie zagrożeń i szans 5G, minister cyfryzacji był tak znudzony, że po 2 godzinach po prostu wyszedł i nie zabrał ani razu głosu. Przypominam, jak wyglądają aktualnie teleporady, że człowiek nie widzi pacjenta, przepraszam, człowiek nie widzi lekarza i stąd po prostu wcześniej lekarz miał też funkcję terapeutyczną. Nie na darmo jest takie określenie jak choroby jatrogenne. Są to choroby wywołane stosunkiem lekarza do pacjenta.
Polskie Towarzystwo Badań Radiacyjnych imieniem Marii Skłodowskiej-Curie wypowiedziało się przeciwko podniesieniu dopuszczalnych poziomów pól elektromagnetycznych w oczekiwaniu na wyniki nowych prac dotyczących związku z oddziaływaniem PEM z nowotworami i wyjaśnienia przyczyn subiektywnych objawów związanych z promieniowaniem elektromagnetycznym. Kolejne. Instytut Medycyny Pracy imieniem profesora Nofera podkreśla, że cytuję: istnieje za to cały szereg dobrze udokumentowanych wyników badań in vitro i in vivo, jednoznacznie wskazujących, że nawet słabe pole elektromagnetyczne z zakresu radiofalowego mają działanie biologiczne. Poznano i udowodniono istnienie mechanizmów oddziaływania energii elektromagnetycznej na żywy organizm, które mogą doprowadzić do powstania negatywnych skutków zdrowotnych. Przypominam, że normy promieniowania zostały podniesione stukrotnie, bez żadnych badań i to jest stukrotność, to i tak mamy najprawdopodobniej tysiąckrotność, bo nadal obowiązuje bubel prawny, że tylko z jednego płata anteny możemy badać po prostu to promieniowanie. Więc jak nadajnik ma kilka takich płatów, to nie mnożymy tego, bo to teoretycznie według ministerstwa nie ma wpływu. Pani profesor Alicja Chybicka, onkolog dziecięcy, twierdzi, że cytuję: są badania naukowe, które bezsprzecznie udowadniają, że pole elektromagnetyczne ma wpływ na powstawanie wielu chorób, w tym nowotworów. Ponadto są wśród nas osoby z nadwrażliwością elektromagnetyczną. I takie osoby, jest podobno to 5% populacji, są dużo szybciej u nich mogą powstać choroby typu rak i różne choroby serca. Więc jeżeli są takie zagrożenia i nikt nie zagwarantował po prostu jakiejś strefy, na przykład wolnej od 5G, bo przypominam, Polska odmówiła powstania tak zwanych stref od 5G. Jeżeli sobie posprawdzamy internet z zagranicy, to zobaczymy, że bogaci milionerzy kupują sobie specjalne miejsca, gdzie częstotliwości radiowe są zakazane. Czyli to będzie takie strefy dla 5G, ale nie dla nas po prostu baranów, tylko dla po prostu tych, którzy chcą właśnie być naszymi pasterzami, dla tak zwanej elity światowej, dla milionerów. Jeżeli chodzi o szkoły, można tutaj, mam takie pismo własnego autorstwa, o co możemy pytać, jeżeli dziecko uczęszcza do takiej szkoły. Zwracamy się do dyrekcji szkoły, aby udzieliła nam odpowiedzi na wszystkie przedstawione w tym piśmie pytania. Na podstawie ustawy z dnia 6 września 2001 roku o dostępie do informacji publicznej, a więc każdy rodzic, każdy może zapytać szkołę. Proszę o wskazanie nazwy firmy, instytucji, która Państwu montowała nadajniki technologii 5G, w tym m.in. dane identyfikacyjne, takie jak numer NIP, REGON, adres zarejestrowania spółki, rodzaj działalności gospodarczej. Możemy tego żądać, bo to nie reguluje ustawa o ochronie konsumentów, to po prostu reguluje dostęp do informacji publicznej. Proszę o udzielenie informacji, czy kontakt z wyżej wymienioną spółką, firmą został zainicjowany z Państwa strony, czy też operator się do Państwa zgłosił.
Jeżeli powinniśmy też żądać daty nawiązania takiej współpracy, treści zapisów rozmów wstępnych, skoro to jest po prostu placówka publiczna, to powinny być jakieś dokumenty. To nie powinno być, że chociaż podejrzewam, że mogło tak być, że dyrektorowi na ucho firma powiedziała, że zamontuje, bo będzie szybszy internet bezpłatny dla szkoły. Czy montaż tych nadajników spełniał znamiona przetargu, czy był wybrany bez niego? Jeżeli był to przetarg, to proszę o informację, jakie były kryteria dla oferentów i ewentualnie co wpłynęło na wybór tej konkretnej firmy. Jeżeli zaś Państwa placówka nie robiła zlecenia przetargowego, na jakiej zasadzie Państwo zrezygnowali z takich wytycznych? Przypominam, że to jest placówka publiczna, to nie jest szkoła prywatna jakiegoś dyrektora, tylko to regulują przepisy.
Ale z nami jest radny, przedstawiciel Rady Miejskiej w naszym mieście i myślę, że tutaj wyjdą ze strony Rady Miejskiej wyjdą odpowiednie zapytania do placówek oświatowych,
Będziemy mieli wsparcie.
To tu jeszcze skończymy.
Ale przybliżcie się bliżej, żeby tutaj było bliżej, tak żeby było bardziej widać.
szpitali. Ale tak trzeba właśnie.
Bartek, z tej strony bardziej, żeby było widać billboard, żeby nie ten.
Czy Państwa placówka pobiera jakieś granty od operatora lub firmy, która zamontowała Państwu te anteny? Jeżeli tak, to w jakiej wysokości? Jak jest to sporządzone konkretnie umowa gratyfikacyjna? Proszę o szczegółowe zapisy odnośnie wielkości bonifikaty, jeżeli szkoła takie otrzymuje. Czas obowiązywania umowy i jej zakres. Zaraz przejdziemy do rzeczy najważniejszych, czyli odpowiedzialności operatora. Czy firma, którą Państwo wybrali, przekazała informacje odnośnie standardów bezpieczeństwa zdrowotnego, odnośnie wyżej wymienionych technologii? Jeżeli tak, to w jakiej formie? Proszę o skan tych gwarancji, kto i w jakim czasie przekazał Państwu taki raport, imię i nazwisko, stopień naukowy, rodzaj specjalizacji wyżej wymienionego eksperta, bo jeżeli to dyrektor podpisuje taki przetarg, to na jakiej zasadzie, że zwykły podrzędny pracownik mu proponuje postawi antenę, jeżeli tu dyrektor to nie robi u siebie na prywatnym domu, tylko robi to nad po prostu dachem, gdzie chodzą uczniowie, dzieci po prostu w szkole.
Nad naszą wspólną własnością.
Właśnie.
Szkoła jest naszą wspólną własnością.
Czy ta instytucja pobiera, czy instytucja, która Państwu to montuje, czy pobiera granty od którejś firmy telekomunikacyjnej lub Ministerstwa Cyfryzacji i Administracji? Czy jest tak zwaną firmą niezależną? Jeżeli Państwo nie otrzymali takich gwarancji zdrowotnych lub to było zapewnienie ustne, to proszę o nazwisko osoby z Państwa strony, która negocjowała lub sygnowała wyżej wymienioną umowę i stanowisko merytoryczne tej osoby. Dlaczego lub na jakiej zasadzie nie występował taki raport? Jeżeli to, tak jak mówię, to nie chodzi nawet o prywatne bezpieczeństwo swoje, tylko dzieci, a dzieci, tak jak mówię, są też własnością nas wszystkich. Czy Państwo otrzymali od firmy realizującej przetarg, tudzież operatora, specyfikacje techniczne tych nadajników i zakres ich częstotliwości pracy? Czy to był zakres dokładny od do? Czy Państwo jako placówka dydaktyczna oświatowa mają jakąś możliwość sprawdzenia, czy anteny rzeczywiście pracują w takich, a nie innych zakresach? Jeżeli tutaj wczoraj mówiliśmy, że nawet sanepid nie ma odpowiednich mierników, to sądzę, że taka zwykła szkoła Raczej nie ma możliwości tego sprawdzenia, więc jeżeli nie ma możliwości sprawdzenia, na jakiej zasadzie ryzykuje dobrem po prostu wspólnym naszych wszystkich, powiedzmy, obywateli, instalując takie urządzenia?
Nikt tego nie mierzy.
Proszę o nazwę urządzenia i specyfikację techniczną, jeżeli szkoła takową posiada. Dlaczego Państwo zdecydowali się na zamontowanie nadajników w szkole? Czy były jakieś konsultacje z gronem pedagogicznym pracującym w Państwa placówce? Czy komitet rodzicielski Państwa szkoły był powiadomiony? Jeżeli nie, kto podjął decyzję i na jakiej zasadzie? Komitet rodzicielski też powinien mieć w szkole jakieś funkcje sprawcze i powinien być powiadomiony o takiej, powiedzmy, takim eksperymencie, bo nie można to inaczej nazwać. Na jakie pozytywne skutki dla edukacji dzieci i młodzieży się Państwo powoływali? Na co Państwo liczyli, wprowadzając tą technologię? Punkt 10. Czy w Państwa szkole jest jakiś lekarz, nauczyciel, który ma doświadczenie lub jakieś prace badawcze odnośnie promieniowania elektromagnetycznego na środowisko i ludzi? Proszę o nazwisko wyżej wymienionej osoby, tytuły publikacji naukowych, jeżeli takie napisała. Czy Państwa placówka zna raport NIK z 7 maja 2019 roku odnośnie działań organów administracji publicznej w zakresie ochrony przed promieniowaniem elektromagnetycznym pochodzącym od telefonii komórkowej? Jeżeli tak, to jak Państwa placówka rozwiązała kwestie sporne w sprawie określenia promieniowania elektromagnetycznego, jego szkodliwości, a deklaracji operatora? Przypominam, że to, co operator deklaruje, nie spełnia rzeczywiście norm praktycznych. Wystarczy przejść się w nocy z miernikiem, tylko znowu jest problem z akredytacją i widzimy, że nawet dopuszczalne normy podniesione stukrotnie są przekraczane.
Musi być prowadzony monitoring, szczególnie w publicznych miejscach.
Stały. Stały monitoring, żeby ewentualnie sprawdzać, jak to działa.
Tak.
Czy Państwa placówka robiła wcześniej badania, zlecała konkretnej instytucji odnośnie braku negatywnych konsekwencji po zamontowaniu wyżej wymienionych nadajników? Kto i gdzie Państwo wykonywał te badania, ekspertyzy? Proszę o ich szczegółowe oceny odnośnie braku negatywnych konsekwencji na zdrowie dzieci i dorosłych. Czy Państwo prowadzą badania zdrowotne dzieci w formie statystycznej? Jeżeli tak, to prosimy o konkretne liczby, oczywiście bez danych umożliwiających identyfikację osób, odnośnie problemów, które zgłaszały dzieci przed datą wprowadzenia wyżej wymienionych nadajników i po ich zamontowaniu. Bo jeżeli jest jakaś higienistka w szkole, czy powiedzmy jakiś lekarz i badał po prostu, że było na przykład choroby były przewlekłe, a po wprowadzeniu nadajnika, no to wtedy mamy konkretne wyniki. Czy ten nadajnik nie spowodował negatywnych konsekwencji, albo spowodował. No i tutaj ostatnie takie pytanie, w jakiej formie Państwo prowadzą zajęcia i czy więcej jest właśnie preferencji książka, wykład, pogadanka, czy też właśnie typowo internet, kopiuj wklej, bo teraz nawet studenci w ten sposób Się posługują tą technologią. Więc pytanie, czy potrzebujemy rzeczywiście tego szybkiego internetu 5G, skoro społeczeństwo wbrew pozorom wcale nie idzie do przodu, bo to jest postęp czysto technologiczny, ale się objawia raczej regresem w stosunkach międzyludzkich. Dzieci praktycznie nie wychodzą teraz, jeżeli grają w piłkę, to pewno w grach komputerowych FIFA są dużo słabsi, dużo po prostu WHO teraz też podaje, że spada odporność człowieka, coraz więcej jest chorób cywilizacyjnych, więc pytanie, czy rzeczywiście mamy przed sobą kolejny postęp, krok milowy ludzkości, czy też cofamy się właśnie, nie powiem, że średniowiecze, bo mit wieki średnie to powstało właśnie w okresie renesansu, bo wbrew pozorom nauka i medycyna w średniowieczu były bardzo wysoko postawione. Więc pytanie, gdzie my się cofamy? Jeżeli kolejnym przykładem, że 5G ma służyć właśnie do telemedycyny. Czy lekarze, którzy teraz tak mówią, że wspaniała będzie telemedycyna, wiedzą, że też tracą pracę, bo to jest przewidziane, że tylko kilka procent lekarzy zostanie, którzy będą stwarzali programy do sterowania właśnie sztuczną inteligencją, która sama będzie robiła operacje. Kolejny przykład. Mówi się cały czas, że tak zwane chipy, implanty, że to jest teoria spiskowa. Tymczasem ta technologia jest od ponad 30 lat. Kolejny wspaniały wynalazek ostatnio też ogłaszali w dobie tak zwanego koronawirusa, że specjalny implant wszczepiony między palcem a kciukiem wskaże, czy masz koronawirusa i sprawdzi twój poziom glukozy we krwi. Na jakiej zasadzie to będzie działać? Jeżeli mamy teraz 5G i 5G ma być wszędzie, mamy internet rzeczy, każda rzecz ma mieć chip, który będzie przekazywał informacje w czasie rzeczywistym, dlatego wymaga się tego szybkiego internetu. Kolejne ma być internet ludzi, czyli każdy będzie miał implant biomedyczny i to nie jest właśnie teoria spiskowa, bo wystarczy obejrzeć tak zwaną stację TVN czy TVP. Te same stacje miały w swoich programach, mówili o chipach, że za pomocą chipa będziemy płacić i to wspaniale, bo nie zgubimy portfela. Ale czy ktoś wie, że płacąc kartą na tej samej zasadzie jesteśmy inwigilowani i w każdej chwili można nam zapłacić, zablokować ten dochód. Więc ostatni bastion naszej wolności to jest właśnie nie dla nadajników 5G i nie dla systemu bezgotówkowego. Jeżeli będzie system bezgotówkowy, każdy z nas, który jest tutaj, dziękuję tu serdecznie też seniorom, którzy się pojawili. Pytanie, gdzie jest młodzież na takich protestach, bo jest nas tak mało, ale jeżeli nie będzie właśnie gotówki, po prostu to ani ja, ani ty nie kupimy nic, bo będziemy niewygodni, więc algorytm uzna, że należy nam zablokować.
Także można by powiedzieć, te pisma już trafiły do szkół. Janinko, może mogę tutaj na chwilkę.
Tak, tak.
Wy żeście dziewczyny roznosiły po szkołach, może powiedziałabyś parę zdań na ten temat.
Tak, taką akcję mieliśmy w ubiegłym roku z ramienia Stowarzyszenia Polska To My Sosnowiec. No więc na szeroką skalę u nas wszystkie szkoły Zostały powiadomione o tym, co zagraża dzieciom. Wszystkie te, które mają te nadajniki na swoich dachach. No i dyrektorzy powiedzieli, że to jest, co niektórzy, bo nie ze wszystkimi mieliśmy okazję rozmawiać, to powiedzieli nam, że to jest dla nich, oni dostają pieniądze od operatora. Słuchajcie, to nawet nie są wielkie te pieniądze, to są z rzędu powiedzmy tych 2000, nawet nie wszystkie szkoły mają te 2000. No i za takie pieniądze po prostu nasze dzieci są narażone na tą sytuację taką, bo nie do końca wiadomo, czym to tym dzieciom grozi. Ale jednak już my robiliśmy, co mogliśmy, no ale tych cały czas jeszcze więcej przybywa tych anten, więc no trzeba będzie dalej po prostu działać w tym zakresie.
Podać do sądu dyrektora, jeżeli dziecko będzie miało taką chorobę, bo można pozwać po prostu dyrektora, tak samo wyszło na to, że co prawda rząd mówił, że tam ma być, dzieci mają mieć maseczki, dzieci mają mieć szczepienia, ale to właśnie na dyrektora ciążył obowiązek prawny, jeżeli chodzi o egzekucję tych przepisów, a dyrektor szkoły tak samo jest człowiekiem i można go podać do sądu i wtedy jakby rzeczywiście były procesy, że dyrektor miałby jeden proces za drugim, nie życząc po prostu tym dzieciom, bo 2000 zł, tak jak mówiła Janina, ktoś otrzymuje, a leczenie raka kosztuje kilkanaście tysięcy, nawet nie mówiąc, czy to rzeczywiście jest leczenie, bo to jest inny, dłuższy temat, ale do czego zmierzam? Jeżeli dyrektor dostanie jeden pozew, drugi, a tym bardziej, że 12 osób już można zrobić pozew zbiorowy, no to jeżeli będzie wiedział, że na nim też ciąży odpowiedzialność, nie jest panem świata i władcą, że decyduje po prostu o cudzych dzieciach, jak gdyby nigdy nic, tylko nad nim też ciąży odpowiedzialność karna, chociaż powinno być tak samo z urzędnikami, bo do tej pory, tak jak mówiliśmy wczoraj, urzędnik nie podpisuje się pod swoim aktem, nie wiadomo kto robił jakiejkolwiek ustawy, bo nie ma tam konkretnego podpisu, nie możemy nikogo sądzić, więc to też w dłuższej perspektywie należałoby zmienić zasady właśnie odpowiedzialności urzędników, żeby oni nie byli wyłączeni, tak zwana to, co Morawiecki teraz chciał zrobić kolejną poprawką, czyli znowu bez odpowiedzialności po prostu, z uwagi na pandemię albo z uwagi teraz na problem imigracyjny, urzędnicy powinni być cały czas pod świadomością, że za błędne decyzje mogą być ciągani do odpowiedzialności karnej i powinno być określony urząd, który w imieniu obywateli powinien ich ściągać i wtedy jakby jeden, drugi urzędnik dostał za swoje niewłaściwe decyzje, za nieprzewidzenie konsekwencji, bo jeżeli oni pobierają znacznie wyższe wynagrodzenia, to powinni też mieć tak zwaną wyobraźnię, do czego ich decyzja poprowadzi, a nie kierować się tylko chwilowym, że tak powiem, zyskiem, że dziś zarobi kilkaset złotych, czy te 2000, A jutro po prostu ktoś przez niego straci życie, tak? Więc jak tutaj wracając do pana premiera Morawieckiego, który zakazywał zebrań, zakazywał zgromadzeń, pacyfikował ludzi, bo od 2 lat przecież jeździmy na protesty przeciwko obostrzeniom, między innymi covidowym, gazowała policja, nawet policja z bronią gładkolufową straszyła nas. I Morawiecki orzekł, że jest to prawda, Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że zakaz zgromadzeń był niekonstytucyjny, ale pan premier Morawiecki powiedział, że on tam, gdzie zawsze chodzi o ochronę życia, a zgromadzenia powodują zagrożenie życia, on po prostu działa w obronie życia. To panie Morawiecki, zapraszamy tutaj, zapraszamy pod anteny. Proszę sprawdzić, ile ludzi już dostało raka w wyniku właśnie stacji bazowej, która jest bardzo blisko domu. I panie Morawiecki, skoro pan jest zawsze w obronie życia, no to zapraszamy tutaj.
Zapraszam do szkół.
Tak, zapraszamy do szkół. Niech pan sobie umieści nadajnik po prostu nad swoim własnym domem. A humorystycznie kończąc moją wypowiedź, dlaczego Morawiecki nie wiedział, po ile jest chleb? Bo on paschę jada.
<laughs> No, tak jest, brawo!